W tym filmie wykonałem najtrudniejsze zadania od sztucznej inteligencji czatu G P T na najtrudniejszym serwerze w Polsce, czyli P K M C. A pierwsze z nich brzmi: spróbuj zbudować imponujący zamek, który będzie zarówno obronną twierdzą, jak i miejscem do eksploracji. Wykorzystaj różne materiały i architektoniczne pomysły, aby stworzyć coś naprawdę wyjątkowego. Więc w skrócie nazbierałem dużo materiałów, przygotowałem sobie miejsce i na sam koniec przez długi okres czasu budowałem i budowałem. Aż w końcu... No właśnie, aż w końcu udało mi się zbudować zamek, który można opisać kilkoma słowami. A teraz czas na reakcję innych graczy. Dobra, chodź tu, pokażę ci ten zamek. Tutaj masz schody
Już.
kulturalne.
Ładnie.
Patrz na wejście. O cholipcia, czekaj, spadłem. Możesz wejść, chodź, patrz, tutaj jest wejście kulturalne na każdą wieżyczkę. Dobra, chodź dalej, chodź dalej. Teraz idziemy do tajnego miejsca tutaj. Patrz, tutaj jest takie coś, yy, tutaj są podziemia. Patrz, wejdź tu. Teraz jesteś w lochu <laughs> zamknięty. Czy ocena zamku od jeden do dziesięciu?
dziewięć na dziesięć.
Dobra, Leolan, to chodź, oprowadzę cię tutaj po moim zameczku.
Dobra, dobra.
Patrz, tutaj masz schody piękne. I tutaj mój zamek.
Mhm.
Nie, patrz, cho-, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
O, no dobra.
Tutaj możesz, patrz. Wchodzimy. Uwaga. Tutaj jest hot coffee, nie zwracaj uwagi.
Pomocy!
Chodź, uciekamy, uciekamy.
Pomocy, Leola!
Odejdź, odejdź, odejdź.
Pomóż mi!
No i tutaj w ogóle... Jak oceniasz? Od jeden do dziesięciu, Leolin?
E, tak szczerze?
No.
osiem na dziesięć, ale
Tutaj...
A tu zaraz jakiś trapca.
Nie, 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 chodź, chodź, chodź.
<chuckles>
Tutaj jest... Tutaj był hot coffee, ale uciekł i teraz pilnuje go Leolan strażnik. Próbuję go pokonać, żeby wrócił.
No.
No i... No i to tyle.
No i co, to tyle?
No i jak oceniasz od jeden do dziesięciu?
No takie mocne sześć i pół.
Oceny były w miarę pozytywne, więc postanawiam zaliczyć to zadanie. Jako kolejne zadanie dostałem, że muszę zrobić water skilla z bardzo wysokiej kratki. Dobra widzowie, no jesteśmy drugi raz już tutaj na maksymalnej kratce. Więc co, no skaczemy, mam nadzieję, że tym razem się uda. Jest, dobra, zrobiłem, zadanie zaliczone. W kolejnym wyzwaniu musiałem zbudować trudny parkour. Dobra, uwaga. Masz tak z trzy próby i wtedy będziesz mógł coś wygrać.
Dobra. Ja nie mogę. Ale że mi spacja nie zadziałała w takim, w takim momencie śmiesznym.
Idę za tobą ten parkour.
Dobra, ja tu muszę na spokojnie. Nie no, <laughs> nie wiem jak ta spacja, dobra, chyba nic.
Dobra, masz jeszcze jedną próbę.
<laughs> Dobra.
Lecę też z tobą.
Też lecę za tobą.
Nie wiem, czemu mi spacja nie działa. Dobra, dawaj.
Dawaj pierwszy, dawaj lecisz.
Dobra, no dobra.
Musisz to wygrać, dawaj, wierzę w ciebie.
Taka kolejka.
No nie, nie wiem, jak mi spacja nie działa, to... <laughs>
O, dobra. Nie udało mu się przejść parkura, przez co wykonałem zadanie. Musiałem stoczyć parkour, który jest trudny do przejścia. Moim kolejnym wyzwaniem jest to, że muszę stoczyć walkę jeden na jeden z jakimś graczem. Postanowiliśmy zagrać trzy rundy. Na takie same itemy. Z cztery trzy, miecz pięć dwa i takie właśnie rzeczy. Więc co, możemy się bić chyba, co nie?
No.
To dawaj. Kurde, mało tych refów. Dobra. Jest! Dobra.
No to dawaj.
O, cholipcia. Dobra.
X D?
Ale ja się pocę tutaj. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, nie mogę, nie umiem testować na P W. Mogę spamić.
Wiem. Kurde. Kurde! Dobra, jest jeden jeden, finałowa runda. Runda, bijemy się od razu w cave'ie, dawaj. Dobra. Ale się pobić. Kto wygrał?
Ghosta miałem. Ty też zginąłeś?
Dobra, no to co? No to remis, nie?